Cześć widzowie, ja jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów, a to są łuski 7,5 Swiss, które posłużą dzisiaj jako pewnego rodzaju rekwizyt, żeby omówić pewien trend, który jakiś czas temu, ostatnio chyba tak naprawdę, wzmocnił się w tak zwanych internetach. Mianowicie dzisiaj nie będziemy konkretnie mówić o elaboracji tego kalibru, natomiast chcę ogólnie powiedzieć o kupowaniu komponentów do elaboracji, ponieważ te łuski tutaj, które widzicie, kupiłem od dobrego człowieka, który sprzedał mi ich większą ilość. Ja tak naprawdę podobnych partii kupiłem ze 3 z różnych źródeł, one wszystkie wyglądały mniej więcej tak samo, czyli tak jak widzicie tutaj, niektóre z tych szyjek, z tych łusek są pozagniatane, aczkolwiek nie jest to absolutnie żaden problem, dlatego że oczywiście matryca sobie z tym poradzi. I jakby ja kupując te łuski mam tego świadomość. Łuski są oczywiście niemyte, łuski są takie jak wyszły z karabinu, te akurat były strzelane z repetiera, nie wiem czy to był K31, czy to był K11, czyli szwajcarskie karabiny, które również strzelały tą amunicją. Natomiast łuski wyglądają tak jak wyglądają, tak jak widzicie, nie są w żaden sposób, tutaj jeszcze jest troszkę osadów prochowych, środki są brudne, są spłonki. Jest to generalnie kompletna łuska, tak jak ona wyszła z wystrzelonej broni. One są czyste, to znaczy na nich nie ma błota, nie ma na nich piachu, nie ma na nich jakichś zanieczyszczeń takich, które świadczyłyby o tym, że nie wiem, przeleżały na strzelnicy gdzieś tam na przedpolu i dopiero stamtąd je pozbierano, czyli są raczej czyste, bo zazwyczaj ludzie, którzy strzelają z repetierów, po pierwsze zbierają te łuski od razu po strzelaniu, po drugie najczęściej te stanowiska do tych, nazwijmy to, dalszych karabinowych strzelań są tak zorganizowane, że tam są jakieś podesty, jakieś historie, które powodują, że te łuski, mówiąc krótko, nie tarzają się zazwyczaj w błocie. Natomiast w internetach pojawiło się całkiem sporo ogłoszeń sprzedaży łusek i to nie tylko na grupach, ale również i na stronach, które handlują używanymi łuskami i pojawił się pewien trend, mianowicie są sprzedawane łuski po częściowej obróbce. Są sprzedawane łuski odspłonkowane, czyli tak jak ta. Są sprzedawane łuski, które były mieszane w tumblerze, czyli były oczyszczane za pomocą mieszania ich w jakimś medium typu piny, satelitki, kulki, co tam jeszcze kto używa. Ewentualnie oczywiście, jeżeli to było medium jakieś mniej agresywne typu łupiny orzechów, czy coś w tym rodzaju, co tam ludzie używają, to nawet lepiej.
Są łuski po formacie, są łuski myte i są, mówiąc krótko, łuski sprzedawane na rozmaitych etapach przygotowania, od bardzo wstępnego, czyli łuski po prostu umyte, aż po łuskę, która została odspłonkowana, wyczyszczona, sformatowana, a czasami nawet odpuszczona, czyli termicznie zostały potraktowane szyjki tak, żeby nadać im odpowiednią miękkość, żeby były mniej podatne na pęknięcia. I teraz, co ja o tym wszystkim myślę? Otóż myślę o tym źle, dlatego że ja generalnie uważam, że rozsądny elaborant powinien się tego typu ofert wystrzegać, dlatego że oczywiście jeżeli sami ładujecie amunicję, no to byłoby to dosyć dziwne, jeżeli nie potrafilibyście samodzielnie przygotować łuski w taki sposób, że jesteście w stanie ją oczyścić, sformatować, ocenić, jak ona wygląda. To jest bardzo ważne i do tego za chwilę wrócę. Ewentualnie potraktować ją w jakiś sposób termicznie i przygotować do swojego konkretnego zastosowania. Jeżeli kupujecie łuski, które zostały przez kogoś opracowane, przygotowane, no to jakby oczywiście, jeżeli jesteście, mówiąc krótko, niezbyt zainteresowani, żeby się w to wszystko bawić, no to stajecie przed następującymi problemami. Jeżeli łuski zostały odspłonkowane, no to nie bardzo wiecie, jakim narzędziem to zostało wykonane, czy unifikowany był otwór ogniowy w jakiśkolwiek sposób, czy kieszeń spłonki była unifikowana, czy nie, jakim narzędziem to było ewentualnie robione. To może być trudno optycznie ocenić. Jeżeli łuska była czyszczona w tumblerze, no to nie wiemy, jakiego rodzaju to było medium. Należy pamiętać, że traktowanie łusek w tumblerze to jest obróbka ubytkowa. Te stalowe elementy, które tam się w tym tumblerze przemieszczają, one nie bez powodu są twardsze niż materiał, z którego wykonana jest łuska, dlatego że one po prostu w minimalny sposób, ale jednak powodują zebranie jakiejś warstwy metalu z jej powierzchni. I teraz ile ta łuska w tym tumblerze się kisiła, tego nie wiemy, tak? No możecie ewentualnie próbować pomierzyć sobie grubość ścianki szyjki, czy ona nie jest jakoś nadmiernie zaniżona. No ale to jest kolejny element, który wprowadza pewną niewiadomą. Nie wiecie, jak bardzo te łuski były utlenione, ile tej powierzchni z nich zdjęto po to, żeby fakt tego, że te tlenki się na niej znajdowały, że tak powiem, zczyścić. Ja generalnie wychodzę z założenia, że piękne i świecące jak lustro łuski, no to one są fajne, nie wiem, na zdjęć w Instagramie, na Instagramie. Tak jak kiedyś uczyłem się spawać i naoglądałem się zdjęć pięknych, równiutko kładzionych spawów i jeden kolega mnie w końcu wyprowadził z błędu, powiedział, że to są tak zwane Instagram welders, czyli tacy goście, którzy kładą te spawy na jakichś dwóch wycyzelowanych kawałkach metalu po to, żeby one ładnie wyglądały na zdjęciach. I to samo niestety myślę sobie o przesadnych czynnościach związanych z obróbką łuski, w szczególności obróbką, która pozbawia ją części materiału, który na niej był. A taką właśnie obróbką jest obróbka w tumblerze, tak? Taka łuska super wygląda, ale czy to tak naprawdę było potrzebne? Ja nie jestem do końca przekonany. Jeżeli, zobaczcie, ta łuska wygląda tak jak ta. Gdzie tutaj jest na niej jakieś utlenienie? Ja jeżeli ją przepuszczę przez matrycę, to tak naprawdę matryca samym ruchem względem łuski, oczywiście ja będę ją robił do automatu, więc ja będę robił full size'a. Oczywiście matryca, która będzie robiła tylko szyjkę do repetiera, no to zrobi tutaj mniej roboty. Natomiast no, tak czy inaczej nie wygląda, jakby ta łuska wymagała jakichś szczególnych czynności wymaganych z jej obróbką powierzchni. Tutaj nie ma tlenków, nie ma jakichś wżerów, nie ma jakichś takich historii, więc po co, tak? Czyli mamy już dwie rzeczy. Mamy niewiadomą dotyczącą otworu ogniowego i samej kieszeni łuski. Mamy niewiadomą dotyczącą tego, ile materiału zostało zebrane w trakcie mieszania łuski w tumblerze. Jeżeli łuska została sformatowana, no to na przykład spójrzcie sobie te łuski, które ja kupiłem z bardzo uczciwego źródła, one były strzelane z repetiera, natomiast tutaj widoczne jest pewne takie wybulwienie w okolicy części dennej łuski. To jest oczywiście naturalne, bo ta łuska ułożyła się pod komorę, z której była strzelana, ale ja mówiąc krótko wiem, co kupiłem. Ja widzę, że te łuski normalnie zapracowały w tej komorze i że to nie jest żadna deformacja, która zagraża jej strukturalnej trwałości. I ja taką łuskę mogę na spokojnie sobie wziąć. Jeżeli będę chciał odrobinę podczyścić, to ją podczyszczę, natomiast w przypadku tych łusek robił tego nie będę. Przepuszczę ją przez matrycę, oczyszczę gniazdo spłonki, wypchnę spłonkę, oczyszczę gniazdo miękkim narzędziem. Ja to robię po prostu takim, zrobiłem sobie taki plastikowy, nazwijmy to skrobak, którym to robię, żeby nie usuwać z wnętrza kieszeni spłonki nadmiernej ilości materiału, bo te spłonki później mają tendencję do kiepskiego trzymania się. No i mam jakby wiem, za co zapłaciłem, tak? Wiem, co dostałem do ręki, wiem, jaki był materiał wyjściowy. A jeżeli dostanę łuskę, która została w dwóch czy w trzech krokach wcześniej obrobiona, a już nie daj Boże, jeżeli została jeszcze odpuszczona, no to ja tak naprawdę nie wiem, jaki był stan wyjściowy tego materiału, który posłużył do zrobienia tej pięknej, błyszczącej niczym lustro łuski. Także z mojej strony takie dwie uwagi. Jeżeli jesteś sprzedawcą i sprzedajesz tego typu łuski, Jakby nic mi do rzeczy do tego, co sprzedajesz i kto od ciebie to kupuje, bo to jest prawo wolnego rynku. Jeżeli jest popyt, to jest i podaż i jakby jeżeli są odbiorcy na tego typu usługę, no to bardzo fajnie. Natomiast fajnie byłoby również, gdyby łuski były oferowane nie tylko właśnie w tej takiej wypacykowanej formie, tylko dokładnie tak jak ja je tutaj kupiłem, czyli w miarę oczyszczone zewnętrznie z syfu łuski w takiej formie, jakiej wyszły z broni i ja wtedy wiem, na czym pracuję. To jest pierwsza uwaga, jeżeli chodzi o sprzedających. Jeżeli chodzi o kupujących, no to uwaga tak naprawdę wynika z tego, co powiedziałem, czyli jeżeli jesteś świadomym elaborantem i chcesz tak naprawdę wiedzieć, na czym pracujesz, nie chcesz włączać dodatkowych elementów ryzyka do jednak mimo wszystko no, dosyć delikatnej natury czynności, jaką jest reelaboracja używanego komponentu pod tytułem łuska. Raczej wystrzegaj się tego typu okazji, jak piękne, wybłyszczone, wyglądające wspaniale, niczym nowe Starliny z opakowania łusek, dlatego że nie wiesz, co kupujesz. I to tyle mojego komentarza w tej sprawie. Pozdrawiam, cześć.